Oni się tym zajmują, oni sobie to naprawiają, oni tym jeżdżą.
Dobra. No to teraz idziemy do kapitana.
Do, pół- do kapitana.
Do, do pułkownika.
Do pułkownika, on chyba tu powinien wiedzieć, co tu za jest.
No to wiesz, ugoszczono was w tym wielkim budynku, w tej wielkiej wieży. Dla was to ona była tak wielka jak domek dla lalek, ale dobra.
<laughs>
Nie było dla was nawet jak krzesła znaleźć, no bo jakbyście na takim usiedli, to nowe kurwa zbroje, no to <laughs> troszeczkę byście je połamali. Więc przyniesiono takie, takie skrzynie odpowiednie. <clears throat> Pułkownik oczywiście się zjawił, jak najszybciej mógł, zdyszany i w ogóle, wiesz...
Nie, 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 słuchaj, bo my się nie zrozumieliśmy. My nie czekamy.
No.
My nie jesteśmy od czekania. To on jest od czekania, kiedy my go wezwiemy. On ma się stawić natychmiast.
No i on się stawił natychmiast.
No, no.
Tylko że wiesz, no tyle mu to zabrało, tak? No, no wiesz, nie teleportuje się, musi przejść, tak?
Dobra. Zziajad.
Dość długo wam to zajęło, pułkowniku.
No owszem, byłem w forcie, tak? Dowodziłem rozprawą.
A cóż to za rozprawa?
To sprawa.
A, <clears throat> był tutaj e, na zamach, prawda, na sekretarkę Lorda Protektora.
No to wiemy, a wiemy, a coś więcej?
Słucham?
No ujęliście sprawców?
E, oczywiście.
A któż to nimi jest?
A, pewien <clears throat> e, pewien e, żołnierz oraz e, zabójca, którego wprowadził tutaj niecnie.
To ty, żołnierz, ej ty, ten, ten twój kumpel ponoć tu jest świetnym dowódcą, ten Lazarus, tak zachwalałeś, a, a ma żołnierza?
Hmm. Hmm. Dziwne. Chciałbym się widzieć z Lazarusem Quintusem,
Hmm.
komisarzem, żeby wyjaśnił mi tą sprawę. Wyglądał na człowieka o odpowiedniej kompetencji.
No najwyraźniej nie.
Dziwne, bardzo dziwne. Dlatego warto z nim porozmawiać. Może nie jest godzien funkcji, których piastuje.
E, no niestety, drodzy Państwo, ale e, ta osoba jest nieosiągalna.
A dlaczegoż to?
E, no jest zawikłana e, w cały proces.
Mhm.
O, widzisz? To ten twój kumpel.
Mm.
No, raczej nie kumpel, znajomy, znajomy, którego poznał przez, przez kilka godzin,
Ale wiesz, to dziwne, dziwne jest brać.
Nie, no, no wiem, wiem, będę z niego się nabijał, no, z tego powodu.
tak?
<laughs>
Mhm.
Tak? Widać, nie umiesz oceniać ludzi.
No, ważne, że mój bolter umie oceniać ludzi.
Znaczy on umie oceniać orków.
<laughs> Nie tylko.
A jakie, jakie jest powód <clears throat> waszego wezwania?
A, no właśnie. Wyobraź sobie, że w lesie znaleźliśmy rozwaloną od środka chimerę z ciałem Ruperta Inkwizytora.
Akolity.
E, akolity.
Akolity. Możesz mi to kurwa wyjaśnić?
E,
Ja tak, ja, ja wiesz, a ja się bawię tym handflamerem tak przy nich.
to znaczy...
Możesz mi wyjaśnić, dowodząc tym całym fortem, jak to jest, że jeden dzień chimerę rozwalono z Rupertem w środku?
E, <clears throat> cóż, on odpowiada teraz szczerze wam i widać się tego e, nawet specjalnie nie lęka. E, mówi po prostu szczerze. E, e, to prawda, że akolita wyjechał wczoraj wieczorem, jak wam na spotkanie, odebrać was.
Hmm? Mhm.
<clears throat> Ja zaś przestrzegałem go o tym, że ze stolicy wyszedł rozkaz, co zresztą jest cały czas, co jakiś czas prowadzone, profilaktyczne bombardowania terenów.
Nie.
Dziwne, dziwne, bo że wybuchła ta chimera od środka w takim wypadku.
To nie było od środka. Bom.
Jak to wytłumaczysz?
Dokładnie.
Jeżeli, jeżeli została przebita pociskiem, bombą i eksplodował, no cóż.
To dziwne, że my nie czuliśmy żadnych drgań, gdy byliśmy pod powierzchnią.
E, nie no, jeżeli o to chodzi, to, to czuliście. To mogę...
Aha.
Pamiętasz, co ci mówiłem, co Lazarusowi mówiłem, zanim jeszcze z Arturem zaczęliśmy grać, że bombardowania zaczęły się pojawiać i, i generalnie łupali w ten las, wiesz, profilaktycznie, kiedy pojawiały się te stwory.
Mhm.
No to, no to tak, to, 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 to co kilka dni, co dwa dni mniej więcej jest jakieś bombardowanie.
Dobra, spoko.
Hmm.
Dobra. Hmm.
Hmm.
Ty, a może to ten twój kumpel to odstawił?
No, ale on jest przecież akolitą.
Akolita?
No, on jest akolitą Inkwizycji. Ordo Hereticus.
Naprawdę?
No.
Ty. To idziemy do niego.
Mhm. Wiesz, taka, taka totalna olewka, nie? Jak o tym mówimy z tego pana pułkownika i idziemy do, do, do mnie. <laughs>
Ale to niestety jest y, niemożliwe, dobrzy bracia.
Nie ma rzeczy niemożliwych.
<laughs> Zwracam się. Zwracam się z całym rysunkiem, jak to kurwa niemożliwe.
Y, no w taki sposób. Y,
Ej, e, wiesz, e, czekaj, a Adeptus Astartes mogą palić cygara?
Mm.
Mogą ogólnie używa- używki brać.
Wiem, że alkohol piją. Czy cygara palą? Nie widziałem nigdy żadnego Astartes palącego cygaro, ale <clears throat> na chociażby artworku nawet.
No dobra, to nie. To jeśli takie coś jest...
Space Wolf, Space Wolf bardziej to, to tak, bo to są takie chlejusy i obdartusy.
<laughs>
Ale, ale Ultramarine raczej nie.
Nie, no to dobra, dobra. Nie, bo wiesz co chciałem odjebać? Wiesz co chciałem odjebać? Chciałem sobie odpalić cygaro za pomocą handflamera.
Aha.
<laughs>
Dobra, no to...
Wiesz, żebyś musiał najpierw hełm zdjąć.
<laughs>
Ale ja, ja nie mam hełmu na głowie. To chyba oczywiste.
Aha, zdjąłeś.
No.
Ja to się tak odwracam w stronę tego pułkownika. Jak to kurde niemożliwe?
No, <clears throat> cóż.
A poza tym, jakim sposobem <clears throat> dwóch, no przepraszam, to nie, jeden agent inkwizycji jest. No. Dlaczego tu nie ma inkwizycji?
Słucham?
On jeśli już powinien być sądzony przez inkwizycję, a nie przez...
Dlaczego tu nie ma inkwizycji? Przecież to powinniście wezwać.
Ale on nie powiedział, że oni są sądzeni. On powiedział, że jest zajęty przebiegiem procesu.
Nie, powiedział, że nie, no to zajęty procesem procesu i tam przebiegiem procesu w końcu tam doszliśmy, że to Lazarusa sądzą. Już.
Nie, on nie powiedział tego, że to on jest podejrzany w sprawie.
Aha. A, że jest zamieszane, że jest zamieszane.
Jeszcze nie powiedział.
To powiedział.
No tak, na zasadzie, że jest komisarzem i prowadzi, wiesz, że jest w procesie, znaczy uwikłany w proces.
No dobra.
No bynajmniej i tak chcemy z nim porozmawiać.
No. Jak to niemożliwe?
Nie ma rzeczy niemożliwych.
Nie, nie w przerwie, no przecież, przecież oskarżeni mogą poczekać.
No dobrze, w takim razie w takim razie wezwę go. Jak najszybciej.
No.
Widać, że on jest strasznie... Facet nie wie, co powiedzieć. Nie wie, jak z tego kurwa wyjść. I tych skurwysynów się nie spodziewał. Hmm.
<laughs> Mogę mu... Juri, przejdźmy do, tej, do tego momentu, w którym mu przystawię ciężki bolter do głowy i zacznę napierdalać.
<laughs>
Bo ja tak tego gościa nienawidzę.
No więc tak, pułkownik wyszedł, zostawił tutaj jakiegoś, wiesz, tego e, majorzynę, który tam was, powiedzmy, zabawia żonglerką albo czymś w tym stylu. Puszcza bańki mydlane.
Ja tak, wiesz, patrzę na niego, a umiesz opowiadać dowcipy?
Tak.
To byśmy chętnie posłuchali dowcipów na temat hmm, tyranidów roku.
Dwóch murzynów i papuga wchodzi, wchodzi do baru Barman się pyta, e, to co? Pa- patrząc na papugę, to, to co, K F C zamknęli? <laughs> Wiesz, taki suchar sypnął, że weź wyjdź. <laughs> Powiedział Verdim i, i ten człowiek wyszedł faktycznie.
<laughs> Hmm. Uważam, że oni nie mają poczucia humoru, drogi Verdinie.
Tak. My to co innego. Mhm.
<laughs> No co prawda, to prawda.
Tak.
Hmm.
Joe kasy się zebrały. Więc...
Jeszcze do końca życia nie zapomnę, jak e, sierżant stwierdził na naszym szkoleniu jeszcze za czasów scout, scouta, jak stwierdził, że warto by nas było w sumie obudzić w nocy. Tylko że obudził nas za pomocą ciężkiego boltera i granatnika.
<laughs>
To się nazywa poczucie humoru.
Eee, wiesz co, eee, kiedyś, kiedyś na szkoleniu było takie, że mieliśmy porąbanego, porąbanego kolesia eee, i wyobraź sobie, kiedyś się budzimy, a tu na nas leje deszcz.
Ano.
<laughs>
Mm.
Patrzymy w górę, a sufitu nie ma.
O, to coś nowego.
A wiesz dlaczego?
Hmm?
Bo tam latał po pijaku samolotem, no i niestety za nisko było.
Uuu, i się nie obudziliście?
Znaczy wiesz, po naszym szkoleniu to ty, człowieku, spałeś nawet w, w, będąc obok bombardowania orbitalnego.
<laughs>
Zapewne, zapewne.
Człowieku, ale jak to było zdziwienie, że a, spaliśmy?
No tak.
Da, nie ma.
<laughs> No nie jest to... Hmm.
<clears throat>
Nic.
No, ale kurczę, patrz, czekacie, czekacie, czas się wam dłuży, jesteście zostawieni w jakimś kurwa pokoju,
No to ten, tego. Ten, jak to?
a tutaj nikt, nikt się nie kwapi z powrotem.
Dobra, wołamy tego, ty, ty, major, chodź tu.
Mówi, maj, mówisz, major, chodź tu, ale nikt kurwa nie wchodzi.
Dobra, wychodzimy chyba stamtąd, myślę.
No.
Mhm. A na korytarzu sto.
Jesteśmy na...
Co?
Na korytarzu.
I teraz słyszycie takie klank, klank. Ktoś przeładował ciężki bolter.
Co? Oni chcą strzelać do nas?
Nie, ja przeładowałem ciężki bolter.
A, on przyładował. No to ja nie będę gorszy.
Przeładowujesz rękę?
I on też ma bolter.
Poltera.
A, no to nie, no to nie podoba mi się to.
I Vertin ma bolter.
No.
To...
Czuję smród herezji.
Nie no, bez przesady, bracie. Na razie to jest tylko niesubordynacja.
E, schodzicie... Znaczy właśnie, co, co zamierzacie robić? Bo
Idziemy po pułkownika, no.
Szukamy pułkownika.
No.
idziecie po pułkownika, już schodząc, proszę ciebie, na <clears throat> e, niżej, prawda, na, na, na niższe piętro, dostrzegacie, że też nikogo nie ma.
Kurwa.
Co oni?
Nagła zaraza?
Wszystkich wybiło? Orkowie się pojawili?
Nie, to byśmy coś słyszeli.
Ej ty, a to może ci. Jak oni byli? Tacy są cichociemni.
Tyranidzi?
No.
A może Eldarzy?
O, też.
Nie, zresztą nie.
Ale nie...
Dobra, szukajmy kogoś.
No.
Hm. No, idziecie jeszcze niżej. No i tak się zdaje, że cała, cała ta wieża, kurczę, jest opustoszała, tak?
O kurwa.
Jakby ktoś rozk- rozkaz wydał, żeby ją opuścić.
Ty. Było...
Hmm?
Kurwa, za głośno chyba się darliśmy ryja od tych kawałów, że, że usłyszeliśmy.
<laughs> Dziwne, ale nie, to mi się coraz mniej podoba, drogi, drodzy bracia. Uważam, że powinniśmy...
Ty, co jest w tym pomieszczeniu? A, sprawdzę. <laughs>
<laughs> Uważam, że powinniśmy się rozdzielić i sprawdzić
Które?
Nie, no takim obok.
wieżę.
No, totalnie przypadkowe pomieszczenie.